A idzie wiosna, dziewczyny, więc no trzeba, no trzeba chociaż peelingi zacząć robić, żeby ten celulit nie był taki widoczny. Jaki dobry peeling? No, najlepiej jakby był zdrowy. Czytaj składy zawsze. Nasz, nasz jest zdrowy. Dużo ma witamin, dużo minerałów. Masło shea, olej arganowy. Hmm? Też olej słonecznikowy. Dobre oleje. No i takie oleje i, no i masło shea, no które doceniają kobiety. Nawet Kleopatra doceniała olej arganowy na przykład. Tak. I te przyjemności są właśnie w naszym peelingu. A co peelinguje? Pani Beato, co peelinguje to ciało? <laughs> Cukier, sól i guarana. Hmm? Trzy składniki, nie jeden sól. Trzy. I one dają moc. Kryształ, kryształki soli i cukru w swoim tempie się em, wykruszają, a guarana jest mocniejsza od kawy, więc ona cały czas jest czynna i aktywna. Spróbuj, spróbuj naszego peelingu. Pachnie maliną latem.